Cześć! Doskonałym rozszerzeniem instrukcji na temat używania raportu, czyli tej warstwy dodatkowej, którą pokazałem na ostatnim nagraniu, która opisuje, co się stanie, jak będziemy klikali po raporcie, jest stworzenie instrukcji osobno dla wizualizacji. Jak to wygląda? Ano każda wizualizacja może mieć też tutaj taką ikonę znaku zapytania i po jej najechaniu pojawia się tooltip, który, w którym opisujemy, co można zrobić z daną wizualizacją. Ja w tym wypadku zaznaczyłem opcję przechodzenia od ogółu do szczegółu i odwrotnie, gdzie można uzyskać eksport danych, jak można zmienić kierunek sortowania oraz pokazuję też, że po naciśnięciu na pasek będzie dostępne menu kontekstowe razem z opcją Drill Through. Naprawdę niewielu użytkowników korzysta z takich opcji. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało po zejściu na poziom szczegółowości produkty. I teraz po naciśnięciu na trzy kropeczki, tak jak było to w opisie, możemy zmienić kierunek sortowania. Czyli możemy w bardzo prosty sposób, nie budując żadnej nowej wizualizacji, odpowiedzieć na pytanie nasze najlepsze produkty, nasze najgorsze produkty, tylko właśnie zmieniając, zmieniając kierunek sortowania. Sam atrybut, po którym będzie sortowana wartość, jest dostępny również tutaj. Tak więc im więcej wyjaśnimy użytkownikom, im lepsze przekażemy im instrukcje, tym mniej tak naprawdę będziemy musieli tworzyć wizualizacji. Zatem przejdźmy do rzeczy. Otwieram raport bez takich opcji i teraz pokazuję zakładkę, którą już stworzyłem wcześniej. Zakładkę, zakładka powstała na podstawie print screena, najprostszego print screena, na który, tak jak w poprzednim nagraniu, nałożyłem różne obiekty, w których opisuję, co można z nimi zrobić. To, co jest istotne, to samo ustawienie tej strony, a więc w Page Information strona musi być zaznaczona jako tooltip, tak aby mogła być właśnie podciągana jako, jako tooltip. Dodatkowo zwracam uwagę, że rozmiar strony może być zupełnie customowy, czyli ustawiony przez nas. Ja tutaj w związku z tym, że wizualizacja zajmowała tyle miejsca, ustawiłem szerokość na pięćset pikseli, wysokość na dwieście pięćdziesiąt. W tej chwili zbliżenie jest dosyć duże, bo tak Power B I prezentuje tą stronę. Natomiast no, na, widzieliśmy, że, że tutaj na raporcie już z pociągniętym tym tooltipem wygląda to dosyć dobrze.
Ostatnią rzeczą, jaką trzeba ustawić na tej zakładce, to jej ukrycie. Nie chcę, aby użytkownicy mieli dostęp do tej zakładki bezpośrednio. To ma być właśnie tooltip. Teraz przechodzę na stronę main page i chcę pokazać ikonę znaku zapytania dla konkretnie wybranej wizualizacji. Dostępne jest to w zakładce Format po zaznaczeniu wizualizacji. Nie jest to ten tooltip. Ten tooltip odpowiada za pokazywanie tej wartości liczbowych, a jest to dostępne w opcji Visual Header. Co ciekawe, Visual Header można zupełnie wyłączyć. Nie będzie widać tego efektu w aplikacji, natomiast po opublikowaniu nagłówek dla tej wizualizacji nie jest już widoczny, czyli nie pojawiają się te ikony i nie wchodzą na inne wizualizacje. Efekt tego jest bardzo schludny, natomiast no, odbieramy użytkownikowi możliwość właśnie posortowania danych czy eksportu, bo oczywiście do opcji przechodzenia od ogółu do szczegółu cały czas będzie miał pod menu kontekstowym. Ale wracając do raportu, czyli chcę, aby Visual Header był włączony. Schodzę na dół. Tutaj, jak widać, można wyłączać poszczególne ikony, więc też można to dostosować. I na samym końcu jest Visual Header Tooltip Icon, więc po jego naciśnięciu ikona się już pojawiła i pojawiła się też nowa grupa Visual Header Tooltip. I teraz domyślnie raport nie pokazuje takiego tooltipa, który, który można było zobaczyć na początku. Domyślnie jest to tekst, więc tu można przekazać taką informację, jak na przykład skąd pochodzą dane. Sales amount from E R P. I teraz po najechaniu na wizualizację użytkownik zobaczy, skąd są dane. To też jest fajna praktyka, aby jeśli pokazać na raporcie, który łączy wiele źródeł danych, skąd, skąd pochodzą te dane, tak aby użytkownik mógł również sprawdzić w systemie źródłowym, czy wyniki są poprawne. Podłączenie teraz strony, która została skonfigurowana jako tooltip, nie stanowi żadnych problemów. Wystarczy przejść tutaj do menu rozwijanego, wybrać tą właśnie stronę i w tej chwili dokładnie pod znakiem zapytania jest to, czego należało oczekiwać. Dla osób, które teraz chciałyby podłączać wszędzie taką instrukcję do każdej wizualizacji, od razu powiem, że to nie jest najlepsza praktyka. Lepiej jest przygotować jeden taki tooltip dla wszystkich wizualizacji, gdzie omawiamy funkcjonalności, które występują na każdej wizualizacji, a tylko najtrudniejsze wizualizacje, takie jak na przykład drzewo dekompozycji, bo tam tych funkcji jest dużo, właśnie opisać w taki sposób. Dzięki, mam nadzieję, że to się Wam przyda. Do usłyszenia.